Sponsorem programu jest Opoltrans, sieć hurtowni części do ciężarówek.
Na program zaprasza telewizyjne Studio Brawo, organizator tegorocznego zlotu Master Truck.
Fajna ta opona, taka nie za mała, nie za duża. Ważne, że nowa. O, jesteście już. Witam serdecznie w nowym odcinku programu Na Osi. Co dzisiaj zobaczycie? Życiorys pewnego modelu ciężarówki, ciąg dalszy drogowych przestróg, porady i wyjaśnienia eksperta, jak Ford radzi sobie w Polsce. Kolejną wizytę w Muzeum Wena. To co? V jeden i startujemy! Początek jak zwykle niezmienny. Wasz ulubiony stroboskop.
dwudziestego szóstego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku rozpoczęto produkcję samochodu Star jedenaście czterdzieści dwa. Do końca roku powstało trzydzieści sztuk serii pilotażowej. Był to największy i najnowocześniejszy model marki, powstały jeszcze w czasach P R L. Star jedenaście czterdzieści dwa szybko przyjął się na krajowym rynku, zarówno wśród firm państwowych, jak i prywatnych. Model jedenaście czterdzieści dwa miał odchylaną kabinę, sześć tysięcy pięćset kilogramów ładowności oraz silnik o mocy stu siedemdziesięciu koni mechanicznych. Star jedenaście czterdzieści dwa był produkowany przez czternaście lat, ale dzięki dużej podatności na remonty do dziś można go spotkać na drogach. Poważnym problemem są kierowcy prowadzący pojazdy pod wpływem narkotyków. Organoleptycznie trudno sprawdzić ze stuprocentową pewnością, czy i jakie substancje przyjął podejrzany. Z pomocą przychodzą narkotesty oferowane przez Transcom International. Dzięki nim można w czasie dziesięciu minut profesjonalnie zbadać kierowcę. Wystarczy pobrać ślinę i przeanalizować ją w elektronicznym testerze. To dobre narzędzie dla wszystkich pracodawców dbających o bezpieczeństwo. Więcej o narkotestach w następnym odcinku.
sześćdziesiąt jeden lat temu, dwudziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku zaprezentowano Skodę tysiąc M B. Prace nad jej konstrukcją trwały niemal dziesięć lat. Dodane do nazwy modelu litery M B pochodzą od nazwy miasta Mlada Boleslav, gdzie samochód produkowano, które w roku rozpoczęcia produkcji obchodziło tysięczną rocznicę lokacji. Była to pierwsza Skoda z silnikiem umieszczonym z tyłu. Podstawowa jednostka miała dziewięćset osiemdziesiąt osiem centymetrów sześciennych pojemności i generowała czterdzieści dwa konie mocy. Po dwóch latach silnik zmodernizowano. Od tej pory dostępny był z mocą czterdziestu ośmiu lub pięćdziesięciu dwóch koni. Produkcję Skody tysiąc M B zakończono w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku, a łącznie powstało blisko czterysta dwadzieścia tysięcy sztuk tego samochodu.
Zabiorę Was teraz do Oławskiego Muzeum. Ja już tam byłem. Zobaczcie, co tam są za piękne samochody.
Dzisiejszą filmową pocztówką z Muzeum Wena w Oławie jest Żuk Smutek. Dlaczego tak się nazywa? Opowie o tym Tomasz Jurczak, właściciel kolekcji.
Od pięćdziesiątego dziewiątego roku produkowaliśmy w Polsce polski dostawczak, nazywał się Żuk. Były to samochody produkowane na podzespołach Warszawy M dwadzieścia, więc tutaj mamy silnik dolnozaworowy właśnie z Warszawy. Samochód w przepięknym stanie, odrestaurowany. I słuchajcie, samochód jest kurołapem, czyli ma jeszcze pierwsza początek seryjnej produkcji. Kurołap, czyli otwierał się tak. W tej chwili zostało w Polsce tylko dziesięć takich egzemplarzy kurołapów.
Młodszym widzom wyjaśniamy, że w dawnych czasach, gdy na wsiach kury chodziły gdzie chciały, także po drogach, samochody z drzwiami otwierającymi się tak jak w tym Żuku, ale i w Syrenkach, a dziś w niektórych modelach Rolls-Royce'a, w sprzyjających okolicznościach mogły takie kury złapać. Wystarczyło umiejętnie otworzyć drzwi w czasie jazdy i obiad sam wskakiwał do kabiny.
Kolejna taka ciekawostka, nazywał się Smutek. Dlaczego Smutek? Dlatego, że miał smutny grill. Wygląda naprawdę smutnie. I to właśnie był początek naszej, naszego polskiego dostawczego samochodu.
Z czasem smutek zniknął, bo zmieniono grill. Najpierw była to siatka, a na końcu produkcji arkusz powycinanej blachy. Zniknęły chromy i pojawiło się kilka kolorów lakieru więcej.
Tutaj mamy jeszcze kolejnego Żuka, który jest fabrycznie nowy, ma przejechane tylko tysiąc dwieście kilometrów. Jego kupiliśmy w wojsku, jego też odświeżyliśmy. No i oczywiście on też jest początek produkcji, też mamy tutaj Smutka. No i pamiętajcie, Żuki były na naszych drogach produkowane i jeżdżą do tej pory, ale były produkowane do dziewięćdziesiątego pierwszego roku.
I zawsze były to woły robocze, to nie były wany reprezentacyjne. Kochali je strażacy, ale nie milicja czy pogotowie ratunkowe. Z czasem Żuka wyparł Lublin, który godnie przejął jego zadania. Żuki zaczęły znikać z dróg już w latach dziewięćdziesiątych. Wypierały je też używane, ale ekonomiczniejsze samochody dostawcze z zachodniej Europy. Poza niższą ceną Żuk już nie miał co zaoferować. Od czasu do czasu można spotkać Żuka na drodze. Miejmy do nich szacunek.
Apeluję do Was, takie hasło. Ratujmy żuki, zostały ostatnie sztuki. Nie wyrzucajmy tych samochodów na złom, tylko je ratujmy, odświeżajmy i jeździmy, cieszmy się naszą polską motoryzacją.
Te i inne pojazdy z dawnych czasów możecie zobaczyć w Muzeum Wena w Oławie. Wybierzcie się tam koniecznie. Zapraszamy.
Produkowany w Turcji, ale w Polsce pojawił się niedawno. Zobaczcie Forda F Maxa.
Rynek samochodów ciężarowych w Polsce podzieliło między siebie siedem marek. D A F, Iveco, MAN, Mercedes, Renault, Scania i Volvo. Jednak pomiędzy nimi całkiem skutecznie rozpycha się Ford, który z roku na rok zyskuje coraz mocniejszą pozycję. Jak to się stało? Zacznijmy od tego, skąd ten Ford się wziął. To dziecko mariażu tureckiej firmy Otosan i amerykańskiego Forda. Ale nie tylko. Swoje pięć groszy wrzucili Europejczycy, lata temu nakreślając wzór ciężarówki, ciągnika siodłowego z wielką kabiną oraz mocnym silnikiem. Turcy od dziesiątek lat mają europejskie ambicje oraz rozwinięty przemysł samochodowy. I widać to po Fordzie F Max. Nic dziwnego, że zdobył on nagrodę Truck of the Year i to ona otworzyła mu drogę do Europy. Ford i Otosan nie poszli na skróty i zaprojektowali rozsądną ciężarówkę. Postawiono na małą liczbę odmian, aby obniżyć koszty produkcji. Na przykład wybrano jeden silnik i to bardzo mocny. Postawiono też na krótki czas produkcji, komfort kierowcy oraz bogate wyposażenie w standardzie. Dzięki temu udało się utrzymać atrakcyjną cenę. A jak rozwiązano kwestię serwisów w całej Europie? Ford nawiązał współpracę z niezależnymi sieciami warsztatowymi i pomógł niektórym klientom, aby oprócz świadczenia usług transportowych zajęli się też sprzedażą i serwisem. Dzięki temu tacy użytkownicy stali się najlepszą reklamą i gwarancją jakości Forda. Jak oceniają Forda przewoźnicy? Są zadowoleni z jego eksploatacji, a to dzięki trzyletniej gwarancji, rozbudowanej telematyce, krótkiemu czasowi dostawy, atrakcyjnej cenie oraz prostocie w serwisowaniu.
Z kolei kierowcy cenią sobie komfort, moc, cichą i obszerną kabinę oraz dobre prowadzenie na drodze. W Polsce Forda F Max kupują najczęściej małe i średnie firmy. Nierzadko takie, które wcześniej kupowały tylko używane ciężarówki. Sukces marki w naszym kraju zachęcił importera do wprowadzenia kolejnego modelu, F-Line. To głównie podwozia pod zabudowę i mniejszy ciągnik siodłowy. Czy przyjmie się w Polsce? Ma ogromne szanse z powodu dobrego przyjęcia większego brata, który bardzo dobrze przygotował mu pole do popisu. Jest już sieć handlowo-serwisowa oraz przekonanie klientów do marki, więc będzie miał łatwiejszy start. Dzisiaj o europejskich producentach ciężarówek można mówić Wielka Siódemka plus Ford, ale to tymczasowe określenie. Wiele wskazuje, że wkrótce to będzie Wielka Ósemka, czego szczerze życzymy Fordowi i jego użytkownikom.
Ford chyba całkiem dobrze u nas się przyjął. A teraz witamy naszego eksperta, Rafała Kochanowskiego z firmy Trans Expert. Mam pytanie od pana Kamila Jakubowskiego. Pan Kamil pyta, jeśli N I P firmy i N I P gospodarstwa rolnego jest ten sam, to czy można jeździć w trybie out? Nasz tryb out.
Bardzo tryb, tryb o, <laughs> no, jeszcze będzie, jeszcze będzie w, w kolejnych odcinkach o tym trybie, to bardzo szeroko o tym powiem.
Tak.
Natomiast tak, gospodarstwo rolne w promieniu do stu kilometrów wykonuje przewozy wyłączone z konieczności rejestrowania. <clears throat> To, czy jest N I P firmy i N I P gospodarstwa taki sam, to, to nie ma znaczenia. Słuchajcie, będzie potem trzeba udowodnić, czy na drodze udowodnić, czy ewentualnie w, w kontroli w przedsiębiorstwie, bo ten pan jest też przedsiębiorcą, jak z tego co widzę, trzeba będzie udowodnić, że ten przewóz wykonywany był w ramach działalności rolniczej. Co wieźliśmy? No to dowód, dokument przewozowy, faktura, zakup tych, tych rzeczy, czy tych nawozów, które wieźliśmy na nasze potrzeby działalności rolniczej.
Mhm.
To będą dowody i, i jak najbardziej jest to, jest to prawidłowe wyłączenie, tylko nie nadużywajmy tego.
Czyli następny podpunkt do out. Można.
Tak jest, podpunkt do O U T.
O U T, czyli tych podpunktów jeszcze będzie wiele. Dziękuję ślicznie. Słuchajcie, Opol Trans ma swój web terminal. Jeżeli byście chcieli sobie zamówić takie piękne części, są dostępni dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Wchodzicie na stronę i zamawiacie sobie na przykład taki płyn hamulcowy, płyn chłodzący, bądź kołpaka czy klocki hamulcowe do waszego samochodu osobowego, dostawczego, ciężarowego. Wszystko jest na miejscu. Nie wychodząc z domu, macie wszystko pod ręką. Wszystkich zapraszam teraz na przerwę, po której zobaczycie.
Życiorys pewnego modelu ciężarówki. Ciąg dalszy drogowych przestróg. Wracamy za moment. Bezpieczeństwo ruchu drogowego. Temat rzeka. Popatrzcie na to zdarzenie.
Nadmierna, niedostosowana do warunków jazdy prędkość to ciągle jedna z głównych przyczyn drogowych tragedii. Kiedy pędzący pojazd wymknie się spod kontroli, zwykle jest już za późno na podjęcie jakiegokolwiek działania. Do głosu dochodzą bezwzględne prawa fizyki, ślepo niosące rozpędzoną masę tam, gdzie nakazuje wypadkowa sił działających na pojazd. Dlatego wszyscy, którym bezpieczeństwo na drodze leży na sercu, bezustannie apelują noga z gazu. Lecz niestety przykładów tak zwanej ciężkiej nogi nie brakuje. A teraz już nasi komentatorzy, jesteście na swoich miejscach?
Dzień dobry, witam Państwa w programie Na Osi, w naszym cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Będziemy za chwilę razem z Sebastianem Wątrobą analizować jakieś zdarzenie drogowe i spróbujemy wyciągnąć jakieś wnioski z tego.
Tak, przede wszystkim będziemy musieli się dowiedzieć, jak do tego doszło oraz jak, co zrobić, żeby do takich zdarzeń więcej nie dochodziło.
Zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy. Dlaczego ten kierujący samochodem w ogóle <laughs> nie zahamował?
Nie rozumiem postępowania tego kierującego zupełnie, absolutnie. Chyba że
Tym bardziej, że wszystkie pojazdy się zatrzymywały, a on, no tak jakby...
on jechał po prostu swoim tempem, nie patrząc na nic.
Mhm.
Tak to wygląda tutaj na tym obrazku.
Więc podejrzewam, że znów rozkojarzenie kompletne i pytanie, czy znów telefonik, S M S pisany gdzieś tam po drodze, czy, czy też inne zajęcia, które rozpraszają, bo no, inaczej się tego nie da wytłumaczyć. No, miasto, przejście dla pieszych, stojący tramwaj, pełno samochodów, jeszcze tam się próbuje włączyć samochód do ruchu z lewej strony i taka sytuacja. Miejmy nadzieję, że temu motocykliście nic się nie stało, bo to wyglądało na bardzo poważne uderzenie i, i na pewno się tam mocno poobijał i oby tylko, oby tylko tyle.
Nawet nie wiadomo, gdzie on zniknął, ten, ten jadący motocyklem.
Tak.
Bo nie widać go. Czy ten samochód go pcha, czy wpadł na maskę.
I to jeszcze dostaje z zaskoczenia, bo przecież on się nawet nie spodziewał tego uderzenia z tyłu.
Niewątpliwie nie, nie spodziewał się.
<clears throat> Więc nawet nie mógł zareagować. Nie mógł nawet uciec przed tym.
Nie, trudno znaleźć określenie jakieś na to, co tu widzimy.
Zupełna bezmyślność, głupota,
Bezmyślność, kompletna bezmyślność. Jeżeli faktycznie było tak, że miał na przykład, nie wiem, telefon w ręce w tym czasie lub robił cokolwiek innego, no to to jest po prostu karygodne i no nie róbcie tak, kochani Państwo, bo widzicie, jak się to później kończy. No, to jest moment nieuwagi, to są ułamki sekund. Bezmyślność po prostu.
bezmyślność. No i widzieliście Państwo naszą dyskusję, naszą analizę. Może wy macie inne zdanie na ten temat, to spróbujcie się wypowiedzieć na ten temat.
Tak jest. Piszcie do nas, lajkujcie nas, subskrybujcie. Zapraszamy.
No a ja zapraszam na następny odcinek programu Na Osi już za tydzień do naszego cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić nie sposób zakończyć. A teraz zajmiemy się życiorysem pewnego modelu samochodu. Zobaczcie.
Czteroosiowe wywrotki to bardzo popularne pojazdy budowlane w Europie. Mogą sporo przewieźć, a przy tym są bardziej zwrotne niż ciągniki siodłowe z naczepami samowyładowczymi. A dzięki podwójnym mostom napędowym świetnie radzą sobie tam, gdzie konik cztery na dwa szybko grzęźnie. Przykładem takiej czteroosiowej wywrotki z niedawnych czasów jest Iveco Trakker, którego przybliżą Wam znani i lubiani eksperci.
Model, o którym mówimy, to pierwszy trakker bez euro w nazwie. Iveco dodawało y, euro do nazw swoich pojazdów w latach dziewięćdziesiątych. W latach osiemdziesiątych było turbo.
Iveco Trakker od początku oferował lepszy poziom wykonania i jeszcze lepsze silniki niż poprzednik. A ten, o którym dzisiaj tu rozmawiamy, jest najlepszym tego dowodem.
Iveco opracowało bardzo dobre silniki Cursor i do naszego modelu właśnie taki trafił. Miał czterysta czterdzieści koni mocy. Dużo złego słyszałem o Iveco, ale nigdy o silniku. Nawet jego konkurenci uznawali jakość tego motoru.
czterysta czterdzieści koni w wywrotce czteroosiowej to aż nadto, a w połączeniu z doskonałym układem napędowym trackera mamy taki efekt, że model ten w wielu okolicznościach radził sobie o wiele lepiej niż konkurencyjne modele w wersji osiem na sześć.
W ciężarówce, o której opowiadamy, o jej pochodzeniu mówiło wnętrze kabiny. Patrząc tam, od razu było widać, że grzebali przy nim Włosi. W tamtych czasach naprawdę nikt nie miał tak, y, takiej deski rozdzielczej czy tak kolorowej tapicerki.
No faktem jest, że ta feria barw i światełek szybko się nudziła, ale na początku każdy kierowca trackera miał radość z wykonywanej nim pracy.
A tapicerka Iveco po praniu od razu przenosi do weselszych czasów.
Inny znak czasu to trzy szyby w tylnej ścianie kabiny. Dziś pewnie nie byłoby żadnej, A może w te miejsca zabudowane by zostały kamery.
Wejście do tej wysokiej kabiny sprawiało trochę problemów, <laughs> było nawet dla niektórych wyzwaniem, ale w środku na pokładzie można było zastać bardzo przyjemne wnętrze i miły dla ucha mruk silnika. I chyba nie zawsze o to chodzi, aby w szoferce nie było nic słychać. Potrzebna jest jakaś przyjemna muzyka i silnik Kursor właśnie taką przyjemną muzykę generował.
Tego typu trackery pracują do dziś i o dziwo mają się całkiem dobrze. W przeciwieństwie do poprzedników nie linieją z klaru, nie odbarwia się lakier. Może jedyne co to trochę rozłazi się tapicerka, ale to też y, tylko w wyniku własnych zaniedbań. Kto y, nie zaradził temu na czas, siedzi na gąbce. Albo i nie.
W zależności od rodzaju zabudowy trakker był posądzany o dużą masę własną. A to nie do końca prawda. To trochę przewymiarowanie na rynki, na których wywrotki czteroosiowe mogą mieć masę większą niż trzydzieści dwie tony.
Ponadto trakker pojawił się w czasach, gdy nowoczesne stale, takie jak Hardox, dopiero zaczynały swoją, swoją obecność na rynku. Trakker ze starego typu zabudową pewnie był cięższy, ale i wytrzymalszy. Nowe stale odchodziły z zabudowy i narzekania się skończyły.
W Polsce trakker przyjął się bardzo dobrze, chociaż z pewnym opóźnieniem. Za to na jego plus świadczy fakt, że bardzo często był wybierany przez firmy budowlane jako pierwszy zupełnie nowy pojazd w ich flotach. Wcześniej dominowały pojazdy używane.
Był atrakcyjny cenowo i wbrew pozorom y, mało awaryjny. Jedyne usterki, zresztą tak jak u wszystkich ciężarówek z tamtej epoki, dotyczyły elektroniki, która y, lubiła czasami bzikować.
To błyskały <laughs> kontrolki, to wycieraczki same się włączały, ale trakker robił robotę, bo rzadko takie usterki potrafiły go zatrzymać.
Fantazyjna deska rozdzielcza była chyba zbyt udziwniona jak na samochód budowlany. Poza tym miała sporo szpar rozmaitych szczelin i chłonęła kurz jak gąbka wodę. Dlatego warto było od razu zainstalować pistolet pneumatyczny.
Pewnym problemem było umieszczenie na przedniej ścianie kabiny dwóch napisów Iveco i Trakker. Przeszkadzało to w naniesieniu logo użytkownika. Dlatego w późniejszym czasie przeniesiono je na grill, dając szansę na naniesienie reklamy.
Za to ergonomia była bez zarzutu. Wygodne klamki i stopnie, szerokie przyciski, przyjemna w dotyku kierownica, duże lusterka, to, to wszystko zachęcało aż do pracy.
Gdyby trakker był zły, to nie przetrwałby w Rosji, gdzie Iveco razem z lokalną fabryką produkowała go aż do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Najczęściej były to podwozia pod wywrotki, ciężkie ciągniki siodłowe oraz ciężarówki do transportu drewna.
Pod marką Iveco A M T bo tak się nazywał ten producent. Trakker woził na przykład rury do budowy gazociągów albo pracował w kopalniach odkrywkowych. Po dwa tysiące dwudziestym drugim roku, kiedy Iveco wycofało się z Rosji, miejsce Trakkera zajął chiński producent.
I co ciekawe, ona także bazuje na Trakkerze i do dzisiaj jest produkowana. To świadczy o tym, że Iveco Trakker jest wiecznie żywy.
Jak Lenin, to może zakończmy na dziś, aby nie wejść na niebezpieczne tematy. Do zobaczenia.
Na tym kończymy dzisiejszy odcinek. No szkoda, jak ten czas szybko leci. Ale w następnym zobaczycie. Sposób na ujawnienie zażycia narkotyków. Ciąg dalszy drogowych przestróg. Porady i wyjaśnienia eksperta. Sposób mana na szybkie płatności. Zapraszam również do czytania naszej branżowej prasy, bo czytać warto. I na nasze strony internetowe. Też są ciekawe rzeczy. To co? Do następnego. Trzymajcie się.
Byśmy powiedzieli może o tym.
Mogę poopowiadać, bo nie wiem, co powie, powiedzą inni. Co to, co to konia obchodzi.
Dalej.
Bardzo mi się podobał ten film, ale już go kompletnie nie pamiętam.
Nie ma tego o czeskiej motoryzacji.
To były czasy.
Na program zaprosiło telewizyjne Studio Bravo, organizator tegorocznego zlotu Master Truck.
Sponsorem programu był Opoltrans, sieć hurtowni motoryzacyjnych.